Witajcie, nazywam się Wojtek Stopiński. Wymyśliłem Cryptosteel, niezniszczalny portfel Bitcoin, wykonany ze stali, całkowicie prywatny i przede wszystkim niezniszczalny. Przyniosłem go ze sobą, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Jest to takie pudełko wykonane ze stali nierdzewnej. Każdy, kto chciałby coś takiego używać, z dostarczonych zestawu znaków dokonuje zapisania swojej sentencji i zamyka je po prostu w niezniszczalnym pudełku. Sytuacja była taka, że ponieważ zajmuję się metalem, bardzo łatwo mogłem wykonać swój własny portfel metalowy. Pomyślałem sobie, że byłoby fajnie po prostu dać ludziom możliwość, żeby każdy bez użycia narzędzi mógł wykonać taki portfel. I, no i zacząłem się zastanawiać, w jaki sposób to zrobić, tak? Rozwiązanie przyszło samo. Jest to połączenie takiej antycznej, renesansowej prasy drukarskiej, gdzie po prostu zestawia się ze sobą czcionki i, i rodzaj takiego nie, niezniszczalnego nieśmiertelnika. Tak? Jest to blacha nierdzewna, stalowa, A S I trzysta jeden. No, rzecz właściwie niemożliwa do, do zniszczenia bez użycia, bez użycia jakichś specjalnych narzędzi. Tak? Nie ma, nie ma żadnego śladu, jeżeli portfel, nie wiem, zostanie przejechany przez samochód, jeżeli jest, nie wiem, został wyrzucony z dziesiątego piętra, tak samo nie uległ zniszczeniu. Także jest ogniotrwały, kwasoodporny, nierdzewiejący. Największym problemem jest to, że bardzo trudno jest nam określić koszty oprzyrządowania linii produkcyjnej. Prowadzimy na ten temat rozmowy, natomiast cały projekt będzie i jest open source'owy, open hardware'owy, także każdy będzie mógł pobrać sobie blueprinty i zależy nam na tym, żeby, żeby ta cena była na tyle niska, żeby po prostu każdy użytkownik Bitcoina mógł sobie na to pozwolić. Pierwsze miejsce, gdzie właśnie pokazałem portfel, to było Inside Bitcoin w Berlinie i odbiór był bardzo pozytywny, bardzo pozytywny. No i bardzo duże zainteresowanie było wśród właśnie dziennikarzy, czy, czy, czy ludzi związanych, nie wiem, z wydobywaniem bitcoina. No bo rzeczywiście Cryptosteel jest taką rzeczą, która buduje bezpieczeństwo bitcoina. Zapraszam na stronę cryptosteel kropka com. Tam jest w tym momencie landing page. Oczywiście będziemy organizowali w najbliższych dniach akcję, kampanię crowdfundingową.
Problem jest, powiedzmy, kwestia podatkowa. Dużo osób się o to pyta. Owszem, są już pewne interpretacje w tym zakresie, ale to jeszcze nie jest to, co, co rynek potrzebuje, czyli przede wszystkim stabilności. A wiemy w naszym kraju, jak to jest, bo to media nagłaśniają, że można rzecz, która nie jest opodatkowana, jednak opodatkować i to z mocą kilka lat sięgającą wstecz i tak dalej. No, po prostu rynek się tego boi, ludzie się tego boją, jest to bariera, która raczkujący, ale bardzo innowacyjny przemysł w pewien sposób zniechęca do rozwoju. Efektem jest to, że duża część polskich firm nie jest polskimi <laughs> firmami, mimo że jest, są to firmy prowadzone przez Polaków. No i to jest trochę smutne, bo nasze osiągnięcia w zakresie innowacyjności będą liczone do statystyki innych krajów, a niekoniecznie będą pozostawały u nas.